No dobra, zobaczmy, kogo mamy następną rywalkę. Hmm. Po Miku jest Sayori. Hmm. Nie wiem, kim jest Sayori. Czekaj, zobaczę może student info. Hmm, dziwne, nie ma jej, jej, jej w profilu. Możliwe, że pewnie pokaże się dopiero po eliminowaniu Miku. Jakie pojawia się powiadomienie od Ifo-chan? Ale co z... Hmm? Ale SMS od Ifo-chan. Ciekawe, co tym razem. Ciu.
Dzień dobry, Juru. Dowiedziałam się, że w waszej klasie będzie dosyć trudny sprawdzian. Na pewno pojawi się Sayori. Prawdopodobnie będzie chciała pomóc twemu senpajowi. Kenta na pewno nie odmówi, ponieważ stara się być wzorowym uczniem.
Hmm. Co masz na myśli?
No ale jak to co? Rozgrzej bardziej komórki mózgowe.
Mam ukraść, mam sabotować notatki mojej rywalki?
Ja! To bardzo wyśmienity pomysł. Dzięki temu rywalka straci reputację u niego.
Okej. Wtedy Senpai odrzuci mi Miku.
Piątek.
Hejo, Kenta, co tam u ciebie?
E, hejo, Miku. Mm.
Wszystko okej?
Ech, jeszcze wolałbym z tobą tak jeszcze nie gadać, r, r, ten no. Ale, a tak to denerwuję się teraz tym bardziej, tym, bardziej tym testem. Jest dosyć po, poważny i ważny.
O, to jest jakiś egzamin?
Bardziej to sesja. Mm, Gdybym tego nie, z... nie udało mi się tego zbytnio dobrze zrobić, o, nauczyciele nie będą tak na mnie przychylnie patrzeć.
Więc stresujesz się.
A kto by się nie stresował?
A więc... Co się stało?
Mm.
No chciałbym, żeby jednak wyszedł w miarę dobrze ten test.
Więc um, masz swoje notatki?
A Jakieś tam mam, ale czy to wystarcza? Poza tym trochę brzydko piszę.
A co się z nimi stało? Zgubiłeś się?
Nie, mam je, tylko nie są wystarczające.
Hmm. Myślę, myślę, że dam ci moją kopię.
Mm, wiesz co, nie, dzięki, jakoś ci nie ufam. Pa, pójdę może spróbować jeszcze się czegoś pouczyć. To miłego, Miku.